Siemaneczko, witam Cię w kolejnym odcinku, w którym wychodzimy Wam naprzeciw Waszym oczekiwaniom i wprowadzamy kolejną nowość na sklep. Zapraszam. To, co widzisz tutaj na ekranie, to są nasze pilniki już do jakiegoś czasu dostępne na sklepie, ale mam je tutaj, ponieważ nasza rodzina pilników się powiększa, a mianowicie będzie nowy produkt, który również będzie służył do matowienia, ścierania, a mianowicie bloczki polerskie. Dużo z Was o to pytało, dużo z Was było ciekawe, czy w ogóle będziemy taki produkt wprowadzać, więc wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom,
Martyna, ofiaruję Ci bloczki, proszę bardzo.
tak, mamy już nasze przetestowane, sprawdzone, także możemy Wam je serdecznie polecić. Myślę, że to jest produkt, który każda z Was na pewno już ma gdzieś tam w swojej szufladce, w swoim kuferku, ponieważ jest on może niepotrzebny do każdej stylizacji, bo bym skłamała, bo sama do każdej nie używam, ale zawsze mam taki w swojej szufladce i na przykład jeżeli chociażby braknie mi opasek ściernych, to mogę się poratować takim bloczkiem. Jeżeli chcę przygotować podzdobienie pazurek, mogę sobie zmatowić top, kolor. Także on jest tutaj bardzo wielofunkcyjny i może nas nie tylko poratować w kryzysowej sytuacji, ale może być bardzo potrzebny, jeżeli chodzi o niektóre zdobienia. Także
Jeszcze co tutaj jest ważnego? Bloczki w naszym sklepie są pakowane po 5 sztuk do opakowania.
dokładnie. No i w sumie jedyna taka charakterystyczna rzecz, no to jest gradacja 240, myślę, że taka najbardziej standardowa, jaka jest najczęściej spotykana, także
Bloczek jest biały, czterostronny, czyli masz... Może wyciągnij jeden i pokażemy dziewczynom. Chodzi o to, że bloczek ma 4. Jest to figura geometryczna, która posiada 4 ściany i każdą z tych 4 ścian możesz sobie śmiało działać, możesz matowić top, możesz matowić sobie płytkę paznokcia, więc jeśli cokolwiek by ci się stało, tak jak Martyna powiedziała, z twoimi opaskami ściernymi, bądź nie daj Boże z łysym, to po prostu bierzesz bloczek, wyjmujesz swojego asa z rękawa i jedziesz dalej.
no tak. Nie jest to żaden wynalazek przez nas, jest to po prostu produkt, który był bardzo przez Was pożądany, dlatego też go wprowadzamy. Nadzwyczajny nie jest, jest po prostu potrzebny. Dlatego już jest dostępny u nas na sklepie, tak jak Pablo wspomniał, jest pakowany po 5 sztuk. Miał być pakowany po 10, ale z racji tego, że część z Was pracuje w domku i może to byłaby zbyt duża ilość dla Was, no to tutaj będą pakowane po 5, także myślę, że to jest taka fajna, praktyczna ilość dla każdej z Was.
Chociaż pamiętajmy o tym, że bloczek powinien być produktem jednorazowym, tak?
Dokładnie.
Czyli tak jak pilnik używamy go jedna klientka, jeden bloczek, na większą ilość klientek nie stosujemy, więc tego się trzymajmy. I co też ważne, takiego bloczka nie wkładamy do ultramyjki, nie wkładamy go do autoklawu, nie wkładamy go do piekarnika.
On się nie nadaje.
Jednorazowy.
Dokładnie, on się nie nadaje tutaj do żadnej dezynfekcji, nie możemy go w żaden sposób wyczyścić. Jedyne co, jeżeli ci się zapcha i używasz go do tej samej klientki, to możesz sobie go odpylić taką sztywną szczoteczką bądź też czymkolwiek, no to może tutaj te takie mikroszczelinki sobie fajnie poodpylasz i może być wtedy troszkę ostrzejszy. Aczkolwiek jest to produkt dedykowany jako jednorazowy. Także powinniśmy go wyrzucać po każdym użyciu. Chyba że robisz pazurki tylko sobie, no to oczywiście nie ma takiej potrzeby, no bo wiadomo, że gdzieś tam jeżeli sobie, nie wiem, zmatowisz jednego pazurka pod zdobienie, no to jedno miejsce tutaj, jeden takie, no jedna powierzchnia będzie, no a tutaj gdzieś tam w dalszym ciągu on będzie się nadawał do użytku, także jeżeli robisz pazurki sobie, no to jak najbardziej możesz sobie go zostawić do kolejnej stylizacji.
Zgadzam się, Martyna, z tobą w 100%. Osoba oglądająca, to jest ten moment, w którym byś teraz napisała w komentarzu bloczek, bo doszły mi ostatnio takie ciekawe informacje w statystyk YouTube'a, że tak dużo z was ogląda te filmiki, a tak mało z was komentuje, więc sprawdźmy, czy to czasem nie jakieś roboty nie oglądają, tylko <laughs> faktyczni, prawdziwi ludzie, więc to jest ten moment, żebyś teraz w komentarzu napisała bloczek.
Tak.
My dowiemy się, czy oglądasz, czy aktywnie oglądasz, czy aktywnie uczestniczysz w tym, co tworzymy. No i co, Martyna?
Tak. Będzie nam bardzo miło, jeżeli zostawisz łapeczkę i w ogóle cokolwiek w komentarzu, po prostu pozostaw po sobie jakiś ślad.
Bloczki.
Będzie nam naprawdę bardzo miło.
A możesz teraz sobie pomyśleć, że tak żebrzemy o te łapki, żebrzemy o te komentarze, ale prawda jest taka, że jeśli ty nam dajesz swój informację zwrotną w komentarzu, my tworzymy dla ciebie lepsze treści, dla całej społeczności, więc jest to taka, że tak powiem, dwukierunkowa przyjemność.
No tak. Dokładnie. Poza tym robimy to wyłącznie dla Was, dla Ciebie, więc fajnie jest też wiedzieć, że ktoś nas ogląda i że te materiały są potrzebne i przydatne.
A jeśli masz jakieś pytanie, to również wrzuć je w komentarzu i najprawdopodobniej w następnym Q&A się pojawisz.
No tak.
A tymczasem do zobaczenia.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.